Naszym gościem jest pan senator Jerzy Chróścikowski, przewodniczący NSZZ Rolników Indywidualnych Solidarność. Witam serdecznie, panie senatorze, panie przewodniczący. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Panie senatorze, dzisiaj Marsz gwiaździsty na Warszawę, nawet 50 tysięcy związkowców z różnych branż przejdzie ulicami Warszawy. To jest odpowiedź na bierność rządu Ewy Kopacz wobec zgłaszanych przez różne grupy zawodowe wielu postulatów, między innymi rolnicy, którzy przedstawiani są w mediach mętnego nurtu, ale także przez rządzących jako ci, którzy powinni siedzieć cicho, bo jest wszystko w porządku. Panie senatorze, i dlaczego rolnicy protestują? Dlaczego od lutego trwa zielone miasteczko, do którego pies z kulawą nogą nie chce przyjść?
No, rzeczywiście 19 lutego, kiedy był protest pod Urzędem Rady Ministrów, było nas tam wtedy ponad 5 tysięcy rolników i wtedy rozbiliśmy namioty i wtedy Solidarność Rolników została już w miasteczku, już jest prawie 2 miesiące, już ponad 60 dni protestu. Postulaty nie zostały jakieś wymyślane, nowe, one te same są, natomiast bez przerwy, można powiedzieć, rząd, a szczególnie pan minister rolnictwa bawi się z nami i odpowiada, że wszystko jest zrealizowane. Ja się pytam, dlaczego rolnikom by się chciało 2 miesiące jeździć tam, marznąć, poświęcać zdrowie, bo przecież nie jeden z nich tam się rozchorowuje, żeby walczyć o co? O to, że po prostu jest dobrze rolnikom, czy po prostu dlatego, że jest źle, że problemy są nierozwiązane. Problemy mówimy nie tylko bieżące o dochodowości rolniczej, bo już prawie wszystkie branże mają trudności w funkcjonowaniu, ale mówimy o problemach systemowych, czyli najważniejszych dla nas to jest przyszłość polskiego rolnictwa, gospodarstw rodzinnych, szczególnie walka o to, aby ziemia polska została w polskich rękach, żeby moratorium wprowadzić 5-letnie, żeby również wprowadzić przepisy dotyczące regulacji obrotu ziemią, żeby nabywali pierwszeństwo, mieli rolnicy mieszkający tam, sąsiedzi, młodzi rolnicy, a nie kapitał zagraniczny, że nie kapitał powinien decydować o tym, kto będzie nabywcą, bo już dzisiaj widzimy, ile ziemi staje się w kapitale międzynarodowym, a nie polskich rolników. Stąd ta walka nasza o to, żeby była sprzedaż bezpośrednia małych gospodarstw, no to rzeczywiście odpowiedzi ostatnie Sejmu i Senatu spowodowały, że znowu rolników nagonkę zrobiono, bo myśmy oczekiwali zmiany ustawy, która będzie dawała tak zwaną możliwość przetworzenia uboczną produktów rolnych z małych gospodarstw. W związku z tym zastosowano mechanizm tak zwanego opodatkowania ryczałtowego dwuprocentowego i to ogromną kwotę rzucono rolnikom, 600 tysięcy złotych, to jest 150 tysięcy euro, przeliczając na euro. No jest to szokiem dla mnie, że ktoś coś znowu kombinuje, coś znowu robi. Nam chodziło tylko, żeby ten projekt senacki, który mówił, że to było 7, żeby to było 20 w Senacie. Teraz tam w Sejmie koledzy nasi nawet zaproponowali 30. Ja poprawki zgłosiłem w Senacie również w imieniu klubu Prawa i Sprawiedliwość, żeby przywrócić wersję zwolnienia od podatku w wysokości 30 tysięcy, ale od przychodu, nie od dochodu, tylko od przychodu. Gdyby to liczyć, to by wyszło tak, jak jest wolna kwota dla każdego z nas obywateli, że jest wolna kwota 3091 zł, taka jest wolna kwota, każdy nie musi płacić podatku od tego, żeby rolnicy z takiej kwoty, bo dochód liczymy z 30 tysięcy mógłby być tylko 10%, bo to jest od przychodu, a nie od dochodu. W związku z tym byłaby dla każdego obywatela jednakowa szansa. Nie chcieliśmy jakichś przywilejów specjalnych. No więc wymyślono dla kogoś 2% ryczałt. Do tego nie znają rolnicy jeszcze, jakie zasady trzeba wypełniać, ile będzie trzeba raz, że do Urzędu Skarbowego trzeba zgłosić. Potem, jeśli produkcja przetworzona zwierzęca będzie wymagała zgody pewnie powiatowego lekarza weterynarii, jeśli to będzie przetwórstwo dotyczące produkcji roślinnej, to i pewnie będzie zgoda i sanepidu. My już wiemy, jak wyglądają warunki tak zwanej produkcji marginalnej, lokalnej, która określa wszystkie zasady. Pewnie podobne będzie trzeba spełniać warunki, bo znając dzisiaj prawodawstwo Unii Europejskiej i te nasze odstępstwa, to nikt nie będzie chciał nam odstąpić, czyli będą chcieli nałożyć podatek na rolnika, żeby płacił, albo żeby w ogóle się wycofał i tego nie robił. W związku z tym dla kogoś to robią, ale nie dla tych rolników z Małopolski, z Podkarpacia, z Lubelszczyzny, Świętokrzyskiej, dla tych drobnych rolników, którzy nigdy takiej produkcji na oczy nie będą widzieli, jak oni proponują. Pytanie po co? Jak dzisiaj czytam na internecie, wszyscy wyśmiewają rolnika i mówią, co ten rolnik chce, co on jeszcze, mało mu dopłat, mało wszystkiego. No po prostu robi się farsę, wyśmiewa się rolnika w tej chwili, jaki pazerny rolnik. Przecież on chciał tylko produkować drobną, przetworzoną żywność na swoim terenie, swojego gospodarstwa. No to zrobiono z niego znowu przedsiębiorcę. No, niektórzy koledzy właśnie z PO właśnie mówią, trzeba uczyć przedsiębiorczości rolników. O co chodzi? Żeby zlikwidować małe gospodarstwa, żeby te gospodarstwa nie istniały. No, więc jaki pomysł ten rząd ma, no to my widzimy, dlatego protestujemy, nie zgadzamy się na to, że nawet nasze najlepsze oczekiwania rozwiązań można zepsuć, można zrobić coś z tego odwrotnego niż od zamierzonego celu i mówić wszystkim, jak to świetnie teraz rolnikom będzie, jak oni będą handlować, jak oni będą przetwarzać. No po prostu robi się kłótnie między mieszkańcami miasta, mieszkańcami wsi, rolnikami. Przecież ja mówię, tyle samo, co dla każdego obywatela. Wolna kwota od podatku wynosi 3091 zł dzisiaj i tyle chcieliśmy, nic więcej, nie żadnych przywilejów. A robi się z nas ludzi cały czas uprzywilejowanych.
Panie senatorze, a dlaczego w Polsce tyle super hipermarketów niemieckie, portugalskie, francuskie, angielskie? Dlaczego kiełbasa jest hiszpańska, ogórki, które teraz są w marketach, są hiszpańskie, japońskie czekoladki, holenderskie piwo, włoskie, francuskie banki?
Gdzie są towary polskie? Gdzie to wszystko jest?
To znaczy mamy i polskie, bo nie można powiedzieć, że nie ma też polskich, ale mamy rozbudowaną sieć handlową wielkich supermarketów, marketów, które decydują monopolistycznie na rynku i oni oczywiście w tych marketach mają i polskie produkty, ale głównie starają się też sprzedawać swoje produkty markowe swoich krajów i to wykorzystują to pole, a po drugie nawet jeśli zarabiają, to zarabiają w ten sposób, że zyski nie płacą tych podatków takich jak wnosi polscy przedsiębiorcy, bo mają ulgi podatkowe. Nie chcą tutaj nałożyć, co Prawo i Sprawiedliwość wielokrotnie mówię, nałóżmy podatek obrotowy tak jak to jest na Węgrzech. W Węgrzech zrobili porządek w tym sprawie. No to rząd cały czas widać, że wspiera takie sieci wielkie handlowe, wspiera te wielkie koncerny, a nie widzi miejsca dla ludzi pracy, żeby utrzymali miejsca pracy. Nie widzi tutaj miejsc pracy, które my rolnicy mamy w swoich gospodarstwach, bo my też walczymy o miejsca pracy. Nie chcemy zajmować miejsc pracy w miastach, gdzieś innych wypierając tamto ludzi. Tylko dajmy szansę, to co robią Włosi, to co robią Niemcy, Francuzi, Hiszpanie, Austriacy, że dbają o miejsca pracy, utrzymując małe gospodarstwa, wspierając te małe gospodarstwa, które daje szansę utrzymania miejsca pracy, a po drugie jeszcze inne rzeczy, które jest tak zwane dobra, które są bardzo istotne, ochrona środowiska, ochrona krajobrazu, no wiele elementów kulturowych, które my wprowadzamy i chyba najwięcej chodzi, że my jesteśmy na wsi najbardziej przywiązani do Pana Boga, do Kościoła, jesteśmy tu wierni Panu Bogu. Myślę, że to jest walka też z Kościołem, bo jak wyeliminujemy, dajemy tym ludziom, zniewolimy i będą tylko od rana do wieczora pracować w niewolniczej pracy u tych wielkich koncernów, to zapomną pewnie o naszej wierze, o naszej tradycji. To jest chyba też walka z tym, pokazuje zmonopolizować, zglobalizować i nie dać szansy, żebyśmy Polska była silna, żeby Polska była katolicka, żeby Polska była kulturowo znacząca się w świecie.
Wierni Panu Bogu, wierni korzeniom, ale czy ta wiara na wsi, czy ta wierność korzeniom, o której pan mówi, przełoży się na przykład na wyniki wyborów, chociażby na prezydenta 10 maja, bo Bronisław Komorowski zawsze, gdy występuje, za nim jest hasło dialog, dialog. Jego hasło przewodnie kampanii zgoda i bezpieczeństwo. Czy Bronisław Komorowski odwiedził to zielone miasteczko? Czy Bronisław Komorowski, co Bronisław Komorowski, panie przewodniczący, pan jest szefem Rolników Indywidualnych Solidarność. Co Bronisław Komorowski zrobił dla rolników, dla wsi, dla polskiej żywności? Co zrobił?
No myślę, że tylko by go trzeba było tu zauważyć, kiedy się spotyka na dożynkach na Jasnej Górze, przyjeżdża i opowiada, jak to dobrze z helikopteru widać, jakie wielkie, piękne polskie wsie są, jak to pięknie wygląda. Natomiast no, populistycznie mówi o rzeczach, które by chciał, natomiast dialogu nie ma żadnego, bo nie odwiedził naszego miasteczka nawet, ani nikt z kancelarii prezydenta nie był tam u nas. Oczywiście Ja powiem jedno, że jeżeli mówimy tutaj o wsparciu kandydatów, to mogę śmiało powiedzieć, że popieram kandydata <clears throat> na prezydenta Andrzeja Dudę, który był w programach, wielu wystąpieniach i mówił o programie rolnym dla polskiej wsi, deklarował nam tutaj wsparcie w kampanii wyborczej, podpisał nawet taki pakiet porozumienia między rolnikami w Wysokim Mazowieckim, gdzie tam też byłem i pokazywano właśnie, jak tu deklaruje program rolnictwa. Również był i odwiedził nasze miasteczko tam w zeszłą sobotę, przyjechał spontanicznie, bez żadnych kamer, bez żadnego nic. Przyszedł do rolników, siadł, wypił kawę. Był z nim również profesor Szyszko. No przyjechali, jeszcze jeden poseł, przyjechali, porozmawiali, posłuchali tych rolników, wiedzą, o co chodzi. Spotykał się z rolnikami Andrzej Duda w Szczecinie, tam z rolnikami i też słuchał ich tam, tych problemów, które mają. Więc tutaj nie mogę powiedzieć o panu prezydencie, który rzeczywiście tylko świątecznie się ustawia i na święta wszystkie pięknie, żeby ładnie wypaść, ale do dialogu to niestety próbuje tylko zwoływać jakieś spotkania u siebie, jakiś dialog tworzy, natomiast no to jest wszystko pod Platformę Obywatelską i pod PSL. Widać wyraźnie, w jakim kierunku to zmierza. Gdyby byłoby inaczej, to na pewno dzisiaj nie protestowalibyśmy, bo prezydent powinien to próbować na premier naciskać. Natomiast widać, że nie robi tego i dlatego myślę, że rolnicy nie mają podstaw do tego, że kogo poprzeć w wyborach, jeśli mają takiego prezydenta Żyrandola, jak pod Żyrandolem, no to myślę, że świadomi rolnicy, do których ja tutaj namawiam moich kolegów, koleżanki, żeby głosowali oczywiście za kandydatem zgodnie z sumieniem, wybrali najlepszego, ale uważam, że dla mnie najważniejszym, który dał się poznać i programem jest to Andrzej Duda, który popiera program Prawa i Sprawiedliwości, gdzie program Prawa i Sprawiedliwości jest rzeczywiście programem dla rolnictwa i daje szansę. Był też Jarosław Kaczyński u nas w miasteczku w Wielką Niedzielę, przyszedł na śniadanie, podzielić się jajeczkiem z nami. No widać, że ci ludzie po prostu normalnie, bez kamer, bez jakichś fleszów przychodzą. Przychodzą normalnie siąść z nami, porozmawiać po ludzku i być człowiekiem, a nie tylko człowiekiem spod żyrandola.
Panie przewodniczący, a co z polską ziemią od maja 2016 roku? Czy tu są jakieś ruchy już na ostatnią chwilę robione, czy żadnego ruchu nie ma? Czy ta ziemia po prostu będzie tak sprzedawana, jak leci obcokrajowcom?
Powiem tak, my w tej chwili bardzo pilnie domagamy się, żeby wprowadzić moratorium na sprzedaż jeszcze 5 lat. Jest projekt poselski Prawa i Sprawiedliwości w Sejmie. Będzie w tym tygodniu, mam nadzieję, próba wprowadzenia na Komisję Rolnictwa, żeby go wprowadzić.
Ale mamy odpowiedź już nawet teraz w tym tygodniu w Senacie, kiedy była debata, że to jest niemożliwe, bo to trzeba by traktat zmieniać. Mamy już zapowiedzi, że to się nie da zrobić, bo trzeba by w ogóle wielkie negocjacje prowadzić. Dlaczego inne kraje to zrobiły? Dlaczego inne kraje przedłużały? To pytam się, w innych krajach można przedłużać, było co prawda oni wynegocjowali krótszy termin niż Polska, ale już przedłużali tę derogację. Mogli to zrobić. Dlaczego polski rząd nie chce nawet wystąpić? Pytam się, czy to jest celowe działanie, czy ulega, czy ktoś ich klepie tylko po plecach, a oni boją się nawet napisać wniosku do Unii Europejskiej, żeby wprowadzić tą derogację jeszcze o 5 lat, co by pozwoliło nam w tym okresie czasu ustabilizować pewne mechanizmy i wprowadzić. Teraz będzie wszystko na siłę i szybko robione. Mam nadzieję, że podkomisje, które zaczęły pracować, zmobilizują się, ale z zapowiedzi pana ministra rolnictwa słyszę, że wszystko zrobione, wszystko jest na list, który pisałem listem otwartym do pani premier jeszcze w piątek, odpowiedział wczoraj, wysłał mi go ponoć, bo jeszcze go nie widziałem, ten list odpowiedzi na piśmie do biura pewnie, ale na stronie internetowej ministerstwa już napisał do każdego punktu postulatu, że to zrobione, to zrobione, to zrobione. Nie wiem, po co pan przewodniczący, znający tak doskonale prawo Unii Europejskiej, tak doskonale powinien to w Copa Cogeca wywalczyć, zgłaszać to w Brukseli, a nie do polskiego rządu z tego wynika. No to ja się pytam, czy pan minister zapomniał, że jest ministrem polskiego rządu, że w Polsce obowiązuje rządy narodowe, czy chce, żebyśmy tylko w Unii Europejskiej my, chłopi, sami załatwiali?
No, w takim razie po co rząd? A panie przewodniczący, to pytanie też w kontekście, powiedziałbym, wiedzy dotyczącej podejmowania decyzji w wyborach. Prezydent nazywany jest głową państwa i słusznie, głowa jest od tego, żeby myśleć. Czy Bronisław Komorowski pomyślał także o tym niebezpieczeństwie związanym z wykupem polską ziemią? To nie jest kandydat, który przychodzi i który dopiero startuje na prezydenta. To jest kandydat, który był przez wiele lat marszałkiem Sejmu, a więc drugą osobą w państwie. To jest kandydat wywodzący się z Platformy Obywatelskiej. To jest prezydent od 5 lat. Co on zrobił i czy pomyślał, czy ma wizję tego wszystkiego, czy podjął konkretne działania zapobiegające różnego rodzaju niebezpieczeństwom stającym w związku z wykupem polskiej ziemi przez obcokrajowców? Co zrobił? Czy pomyślał? Czy głowa myśli, czy jest bezmyślna?
Ja myślę, że myśli tak jak myśli Platforma Obywatelska, że ją nie interesują sprawy narodowe, ich interesują tylko liberalna gospodarka, wolny obrót kapitałów, 4 wolności, które Unią Europejskiej się szczycą i chwalą się tymi wolnościami, jak to dobrze jest, jakie są ogromne dochody, jakie ogromne Ogromny eksport mamy i tak dalej. Tym się szczycą, tylko zapominają, że większość to jest reeksport, że to jest przetwarzane, że to nie jest z polskich zakładów, że zakładów coraz mniej. Myślę, że prezydent tutaj o rolnictwie to najmniej ma do powiedzenia i chyba się nie zna na tych problemach. Nawet chyba nie chce bardziej poznawać tego tematu, dlatego się nie odzywa w tej sprawie, a jeżeli się odzywają, to jego tam ludzie, których tam powołał sobie, żeby tam się wypowiadali, czasami nieraz potwierdzają nasze słowa, ale z tego nic nie wychodzi, bo decyzje są od głowy, jak mówimy. To on powinien z panią premier siąść i powiedzieć: pani premier, dlaczego 60 dni jeszcze miasteczko trwa pod urzędem Rady? Dlaczego oni jeszcze mają siedzieć, bo że będą siedzieć do skutku, aż problemy rozwiążą? Dlaczego on nie podejmuje dialogu z nami, nawet zapraszając do kancelarii? Przecież mógłby przyjść, mógłby porozmawiać. Natomiast myślę, że to jest ścisła polityka Platformy Obywatelskiej, która wspierana jest, dla mnie to już chyba zakładniczo, jakoś niewolniczo przez PSL, bo oni na wszystko się godzą. No to, a minister opowiada, że pani premier się nie spotka z nami, bo pani premier, dopóki protestu nie zawiesicie, to nie będzie się z wami spotykać. Ja mogę z wami rozmawiać tylko. No więc to jest pytanie, to co? To ona nawoływała nas do tego, do dialogu. Ja trzykrotnie pisałem o spotkanie przed protestem, żebyśmy się spotkali. No ale w co mam wierzyć? Jeżeli Donald Tusk przez 7 lat nie znalazł spotkania z rolnikami, nie spotkał się z żadnym związkiem zawodowym, 7 lat jego rządu, a pani premier obecna widać, że kontynuuje politykę Donalda Tuska i w tej chwili stosuje te same zasady, uniki. No tutaj nic dodać, po prostu ta władza chyba już nic nie zrobi, a jeżeli zrobi, to tak jak w tej chwili zrobiła, z naszych dobrych intencji, naszych pomysłów zmienia coś, co po prostu nie jest oczekiwaniem naszym, a będzie może działać na szkodę naszym, bo my przywilejów nie oczekujemy. My chcemy normalności taka, jak jest dla wszystkich obywateli w kraju i w Unii Europejskiej. Nic ponadto. Natomiast ktoś nas bez przerwy nastawia, że my pazerne chłopy nie wiadomo czego chcemy.
Czyli, panie przewodniczący, z tego co pan mówi, wnioskuję, że role w tym teatrze władzy rozpisane są bardzo szczegółowo. Bronek, ty będziesz mówił tak, Ewka, ty będziesz mówiła tak, Januszku, ty powiesz to, a Donek tam coś czasem może z Brukseli też powie i ten polski kocioł w ten sposób jest mieszany.
No ale dzięki temu, że mamy Radio Maryja, że mamy telewizję Trwam, mamy nasz dziennik, mamy wiele możliwości tutaj mediów katolickich przekazywać i to jest jedyny głos, który się przebija poza tym nurtem mediów, głównego nurtu, który jest. No to jest rzeczywiście Bogu dziękować za to, że dzisiaj my walczyliśmy wspólnie, że mamy telewizję Trwam na multiplexie i ta walka była potrzebna. Stąd ja myślę, że nie można załamywać rąk, że dzisiaj my też musimy walczyć o przyszłość Polski, o przyszłość polskiego rolnictwa, że musimy walczyć, nie możemy odpuszczać, stąd jesteśmy na miasteczku, będziemy trwać, aż te Najważniejsze, nasze postulaty będą realizowane i wtedy możemy powiedzieć, że wrócimy do domów i będziemy bezpieczni. Natomiast nie będzie tego trudno, przyjdzie czas wyborów, wyborcy zdecydują i ja dzisiaj mówię, pan prezydent Komorowski nie zrobił nic, dlatego nie zasługuje na poparcie, na ponowną kadencję. Moim zdaniem powinniśmy wybrać Andrzeja Dudy, który gwarantuje, spotyka się z nami. Znam go osobiście, wielokrotnie rozmawialiśmy, jak <clears throat> trzeba, o różnych problemach słucha i naszych rolników słucha i mam nadzieję, że taki prezydent, jak wybierzemy, będzie przynajmniej próbował na ten rząd jeszcze naciskać, a dalej to zobaczymy, jak będą wybory parlamentarne w jesieni, jaki będzie scenariusz, ale też uważam, że ta władza musi odejść, ta władza musi odejść, trzeba wybrać nową władzę, bo to nie daje gwarancji naszej przyszłości, naszej Polski, naszej narodowej tożsamości, naszych narodowych cech, które my zawsze prezentowaliśmy i Polski, która wierna Panu Bogu.
No, jeśli ta władza nie odejdzie, to rolnicy będą musieli kontynuować Zielone Miasteczko przez kolejne 4 i 5 lat, więc...
No myślę, że będziemy musieli się zradykalizować i myślę, że będziemy tu zaostrzać formy protestu. Nie będziemy tak odwiecznie trwać w miasteczku, bo pamiętajmy, że my też mamy zajęcia i pracę i też się wyczerpuje nasza energia, ale wtedy się zradykalizujemy i musimy przydusić, bo to nie może tak trwać też wiecznie. I nadzieja na realizację, bo możemy przemienić różne formy protestu, możemy zawiesić miasteczko za jakiś czas, a możemy zmienić na radykalne protesty.
Bardzo dziękuję. Pan senator Jerzy Chróścikowski, przewodniczący NSZZ Rolników Indywidualnych Solidarność, nasz gość. Dziękuję za rozmowę, panie senatorze.
Dziękuję, szczęść Boże.
Szczęść Boże.